Serdecznie. Dzisiaj będziemy rozwiązywać równanie kwadratowe, a właściwie równania kwadratowe. I oto pierwsze z nich. Mamy dwa x kwadrat odjąć siedem x dodać trzy równa się i w nawiasie dwa x odjąć jeden do kwadratu. Czyli tutaj widzimy jest wzór skróconego mnożenia, więc najpierw go rozwiążemy. Czyli ten przód sobie przepisałem i rozwiązujemy. Czyli dwa x do kwadratu to jest cztery x kwadrat. Odjąć podwojony iloczyn, czyli to jeszcze razy dwa, czyli będzie dwa x razy minus jeden to jest minus dwa x razy dwa to jest minus cztery x. I ostatnie do kwadratu, czyli będzie plus jeden, tak? Bo minus jeden do kwadratu to jest plus jeden. Teraz wszystko przenoszę na stronę, na stronę lewą, tak? Tu mi zostanie zero. Czyli to przepisuję dwa x kwadrat minus siedem x dodać trzy i tu wszystko przenoszę, czyli minus cztery x kwadrat plus cztery x i minus jeden równa się zero. Teraz yy, wyrazy podobne, czyli mamy tak dwa x kwadrat i minus cztery x kwadrat to jest minus dwa x kwadrat. Teraz inaczej sobie podkreślimy, podkreślimy x, minus siedem x i plus cztery x to jest minus trzy x. I mamy jeszcze plus trójkę i minus jedynkę, to jest po prostu dwa. I to się równa zero. Wypisujemy współczynniki. Przy x kwadracie jest a, czyli a to jest minus dwa. Przy zwykłym x jest minus trójka i c to jest dwójka, wyraz wolny. Wzór na deltę, czyli delta to jest b kwadrat odjąć cztery a c i podstawiam. B kwadrat to mamy minus trzy do kwadratu odjąć cztery razy a, czyli minus dwójeczka i razy dwa. I teraz rozwiązujemy. Minus trzy do kwadratu to jest dziewięć. Tu mamy minus cztery razy minus dwa to jest osiem i osiem razy dwa to jest szesnaście. Dodajemy, to jest dwadzieścia pięć. Liczymy pierwiastek z delty, tak? Pierwiastek z delty. My wiemy, że już delta tutaj wyszła dwadzieścia pięć, czyli będą dwa miejsca zerowe, nie? X jeden i x dwa. Więc liczymy pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć. I wzory na miejsca zerowe na rozwiązanie równania x jeden i x dwa to jest minus b, odjąć pierwiastek z delty przez dwa a. I drugi wzór jest tylko tutaj z plusem pomiędzy minus b plus pierwiastek z delty. Podstawiamy do wzoru. B to jest minus trzy, czyli tak, tu mamy we wzorze minus b, więc podstawiam minus trzy, odjąć pierwiastek z delty, czyli piąteczka, przez dwa razy a, a a to jest minus dwa, czyli razy minus dwa. Liczę. Tutaj mi daje plus, tak? Bo dwa minusy obok siebie to jest plus. Opuszczam nawias, to jest, wychodzi plus. Czyli trzy odjąć pięć przez minus cztery, czyli tu mamy minus dwa przez minus cztery, czyli to będzie po prostu jedna druga na plusie.
I tutaj tak samo, tylko jest znak plus. Czyli, mi, czyli będzie, te minusy się zredukowały po opuszczeniu nawiasu, czyli tu będzie trzy dodać pięć, czyli to jest osiem. osiem przez minus cztery jest minus dwa. Czyli rozwiązania tych równań to, ta, to jest jedna druga i minus dwa. Czyli to był przypadek, kiedy równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania, tak? Przypominam, yy, delta wyszła większa od zera, więc x jeden, x dwa liczyliśmy. Teraz inny przykład. Mamy taki przykładzik i tu będziemy mieli, yy, przepiszemy sobie najpierw tą pierwszą część, tą lewą. I tutaj będziemy wymnażać nawias razy nawias. Ja przypominam, że nawias razy nawias wymnażaliśmy x razy x i x razy minus pięć i minus trzy razy x i minus trzy razy minus pięć. Wymnóżmy. Po wymnożeniu przenoszę na drugą stronę wszystko. Tutaj mi zostanie zero po stronie prawej. Oczywiście przenosząc zarówna się, zmieniam znak na przeciwny, czyli będzie minus x kwadrat plus pięć x plus trzy x i minus piętnaście. Teraz podkreślam sobie wyrazy podobne, może kolorem pokażę, czyli yy, x kwadraty, tak? Powiedzmy zwykły x, czyli mam minus trzy x plus pięć x plus trzy x i wyrazy wolne mi zostało. Teraz redukcja wyrazów yy, podobnych. Dobrze, i teraz wypisujemy współczynniki, współczynniki, czyli przy x kwadracie jest minus jedna druga, czyli a to jest minus jedna druga. Yy, współczynnik przy b, czyli przy x jest plus pięć, czyli piąteczka, i c wyraz wolny minus sześć. I teraz wzór na deltę. Delta to jest b kwadrat odjąć cztery a c, czyli pięć do kwadratu odjąć cztery razy minus jedna druga i razy minus sześć. Przypominam, pierwsze podnoszenie do potęgi, czyli będzie dwadzieścia pięć i teraz tak, minus razy minus da plus, ale jeszcze razy minus da minus, czyli będzie minus. Tu się nam skróci, tu będzie dwa, czyli dostaniemy minus dwanaście. Czyli tu wychodzi trzynaście, czyli pierwiastek z delty to jest pierwiastek z trzynastu, bo się tego nie da obliczyć. Tak, na kalkulatorze to by było po przecinku, nie? Wynik, długa liczba nieskończona. Czyli teraz tak wiemy, że y, delta jest, czyli wyróżnik jest dodatni, więc liczymy x jeden i x dwa.
Czyli minus b odjąć pierwiastek z delty przez dwa a i tak samo z plusem. I podstawiamy do wzoru. I teraz tak, tutaj w pierwszym przypadku przepisujemy. Tego się nie da odjąć. dwa razy połowa minus połowa to jest minus jeden. I tu tylko mogę sobie jeszcze podzielić. Minus pięć przez minus jeden to jest pięć. I pierwiastek minus pierwiastek z trzynastu przez minus jeden to jest plus pierwiastek z trzynastu. A drugi przypadek to będzie pięć minus pierwiastek z trzynastu, nie? Bo tu plus przez minus daje minus. To mamy dwa wyniki.